Xavi do Maxwella. Maxwell biegnie lewą stroną boiska i co zrobi? Podanie za lekkie do Xaviego. Piqué do Alvesa, do Iniesty, do Ibrahimowicza. Ibrahimowicz, ale i, i poszedł.
I Casillas po raz kolejny! Alonso! Świetnie do Di Marii, ależ jest trzech na jednego, prawda? Prawie, prawie trzech na jednego i...
Dani Alves, tak, Piqué do Messiego. Messiego nie widać za bardzo w tym spotkaniu. Villa Ibrahimowicz. O, ależ faulowany.
Roman, powiem ci jedną rzecz. Barcelona nie wiem, czy już wygra, bo na moje to zadecydowała o tym ta pierwsza bramka na początku. Co o tym sądzisz?
Tak, sądzę, że ta pierwsza bramka to pogrążyła Real Madryt. Yy, znaczy Barcelonę. Henry!
Casillas!
Maxwell, ale...
Xabi Alonso, już spokojnie.
<laughs> Piłka odbiła się w ryj, ale wyszła na aut. Maxwell z autu do Iniesty. Iniesta do Bojan
Bojan i chyba Marcelo, ile dobrze mi się wydaje. Koniec meczu, Real dwa, Barcelona zero. Dziękuję Państwu za uwagę. Mateusz Borek.
i Roman Kołtun.
Do zobaczenia w studiu.